Witam, budowa domu samemu. Po długiej przerwie robimy dalej. Tu jak widać leżą już profile, regipsy. Zabieram się pomału za sufity już. Będą wycinane otwory na rekuperację. Puszki miały być chowane między regipsami a stropem, ale będzie jeszcze ocieplenie wełny i nie będę się męczył i wiercił w stropie po prostu i na strychu sobie rury rozprowadzę później. Na razie tylko wywiercę, aby wyprowadzić wszystko przez regipsy, a później będę się bawił dalej. No i tak jak widać, pomału do przodu zaczynam już stelaże ukręcić, robić. No jest co robić samemu, no niestety. Nawet bez pomocnika człowiek daje radę, ale to wszystko dłużej trwa. I zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj krótki filmik tylko, bo nie ma za bardzo co pokazywać. Dach jest skończony, później nakręcę, pokażę. No i tak, pomału do przodu. Niedługo następny filmik.